Boże mój drogi. Już jestem taki zdenerwowany. Tak to jest, jak robi dwóch o dwie osoby, k***a, dachówki, które nigdy dachówek nie robiły. Damian, rozbierz się to nago, będzie ci wygodniej.
Dobrze, że ja tutaj czuwam.
Czuj, czuj, czuwaj. Czuwaj i witaj. Zrobimy uprząż i przywiążę się do ciebie.
To, co żeś tu spieprzył, to
Witamy na włoskiej wsi.
Ty, ona się odkręciła? To z drugą stronę był ustojony czy co do... Co do chuja? Wiertło się zgięło. I to jak się zgięło wiertło? No kurwa, serio? To są chyba jakieś żarty. Ono się w rękach gnie. Tak jeszcze nie wyprawiłem wiertło, że wiertło się prawda zgięło, to jest okej?
nie ma innego?
Mam. Myślałem, że tym jeszcze wywiercę coś.
Nie?
Jeszcze raz?
Jedną wiertarkę miałeś?
Dwie, a druga nie działa. Weźmy ją, podłączmy jeszcze raz. Zepnij i sprawdź, czy działa. Przecież sekundę temu nie działała. To się wywierciło już? To się wywierciło, chyba że wpadło wiertło do środka. Nie wiem, kto wymyślił o takie zakręcanie tych wiertarek i do dziś to jest takie samo. To jest jakiś czeski film. No na czemuż siedzi to wiertło? Boże mój drogi. Już jestem taki zdenerwowany. Nie działa. Nie, to nie przez prąd, zobacz. Idę po drugą. Nie wiem, tu coś jest nie tak, tu w kablu.
Tak, druga mówi, że nie działa.
Chyba, no nie działała, może będzie działać tamta teraz. Ta nie działa. A przecież już działała przed chwilą, nie wierciłem. Zobaczymy tą drugą. W ogóle. W ogóle nie wchodzi. Mówisz? No może faktycznie był pręt. Gdzieś tu miałem tą. Miałem tu bit. Chyba że mam w kieszonce.
Bit to bit nie masz, zgubiłeś już.
No przecież miałem.
Nikt tego nie widział.
Ja wiem, że tego do tych bitów, ale muszę teraz iść do garażu i przynieść bit. Dajcie spokój. Takiego zjebania nie było jeszcze. Dobra. Okej. Okej. To ja mam, ale dziękuję.
No drugą zepsułem.
Nic nie mów już. No co jest do z tymi wiertarkami? Czy, czekaj. Nie to wziąłem? Nie to wziąłem. Uff.
Ja to nie pamiętam.
Uff. Uff. Wszystkiego bym się spodziewał dzisiaj już. Będzie?
No.
Tak jest, panie reżyserze. Tu trzeba sporo nałożyć tego cementu. Bit tutaj wkładam w boczek. I co się dało?
Dało się. Bita schować na miejsce. A nie żeby po całym obejściu szukać.
Jakbyśmy tak pracowali u kogoś, to by nas dawno wyjechali z roboty już. Ty...
Tam jest jakaś krzywa jedna. Nie podoba mi się. Widzisz tą jedną? Co się stało? Czemu? To jakby nie weszła.
No to jeszcze gorzej zrobię.
No bo kolejna teraz się spierdoliła. No tak nie mogę, nie możemy tak zostawić tego. Która to była ta? Ta, tak? Ta leży lepiej, prawda?
Leży?
Leży, no. Tak się wydaje. Ta też leży. Ta też leży. Teraz te nie zajdą się do chuja? Teraz te się nie zajdą. Muszę tak wszystkie zdjąć. Chciałem tego uniknąć. Wiesz, ja nie wiem, czy to powinno być mała luka między nimi, czy duża luka. Też nie wiesz, no właśnie. Tak to jest, jak robi dwóch o dwie osoby, k***a, dachówki, które nigdy dachówek nie robiły. Równie dobrze mogliby nas dać do wylewania drogi. To byśmy wiedzieli, jak robić. No chyba jest, kurde. Po łatach możesz sobie stanąć na łatę. Ja już stawałem na łaty i nie poleciałem, jak widać jestem. Skuwać to całkiem?
No to tu możesz skuć tak na równo.
To skuję to do zera, bo i tak byśmy musieli nałożyć tutaj cementu i ołów na to dawać już, tak?
Pod dachówkę, tak?
No tak czytałem.
Czy pod cement?
Pod dachówkę. Na cement. No i jest skute, tak? Wiesz, mi się przypomina, że ołów był dany pod spód, bo wiem, że był przybity gwoździem. No toż to przybity do dachówki. I teraz tak, i teraz niby nam nie dojdzie ta dachówka do samego końca, ale mało nam zostanie z tej strony. I nie wiem, jak tutaj się to robi. Czy tu się daje na przykład... No nie mogę tego kurwa w ogóle pojąć. No bo damy ołów na komin, tak? Woda by spływała po kominie, wpadała na ołów, tak?
Mhm.
To jakim mamy dawać ołów pod spód? Nie rozumiem tego w ogóle. Jak damy ołów pod spód, to wprowadzimy wodę pod spód. A jakbyśmy dali kołnierz z ołowiu na zewnątrz, to byśmy wprowadzili na dachówkę. Tylko wtedy jak ten ołów wymontować? Czy jego kurwa położyć gdzie leżał? Przecież to tak nie może być.
No nie, jego wbetonowujesz pod spód. Dachówki do tego robisz i uszczelniasz. Tak, żeby woda nie wpływała pod, tylko między dachówkę a ołów dajesz uszczelniacz.
Czyli co? Czyli pierwszy tak cement i potem co? Ołów od razu?
Nie, ołów i cement.
Czy ołów? Pierwsze musi pójść też cementu trochę, bo na czym położy ten ołów? Jak tu jest pusta przestrzeń teraz. Taka, że kurwa dachówka wpada.
No cement, ołów.
No a pod ołów? Nic? Listewkę trzeba dać? No dalej weźmy, dajemy listewkę. Tutaj to raczej wątpię, że będziemy dawać listewki. No bo to jest komin, koło komina, więc trzeba by było podmurować tyle, na ile jest grubość listewki. No i potem co? I potem ołów. Czyli tak, kładziemy dachówki i betonujemy górę, kładziemy na to ołów, kołnierz robimy i górę oszczelniamy tyle. Tak?
No bo tam jest tak zrobione. Weź spójrz sobie, widzisz?
No ale ten beton wychodzi na dachówki.
Co?
Ołów wychodzi na dachówki.
No właśnie. Ja zastanawiam się, jak to zrobić.
A to pod dachówkami?
Ja pamiętam. Samolotu tu za dużo i rozpraszają moją uwagę. Strasznie. Helikopter leci teraz. Cholera jasna. Helikopteru się narobiło. Jeszcze jedna przymiareczka. Jest okej. Co ci kurwo jest? Coś się zjebało już. I teraz trochę szczęścia mi trzeba, żeby tu trafić wkrętami tam, gdzie robiłem dziury. No, robota jak ta lala.
No i co, nie zamiatasz tamtych?
Czego?
Zamiata myków. Tych tutaj na dachówki.
A, na dachówkach, ja myślałem, że na dachu mi mówisz. Czy jest pan zadowolony?
No, żeby to nie poszło do rynny.
Gdzieś takim trzepnięciem, jak ja mam trzepnięcie, to zarynnę tak o. O kurwa no. Rozproszyłeś mnie. Non-szpachlen, czyli nie mam szpach.
Że jeszcze brak. Szpacheleczkę proszę.
Proszę. Ale poczekaj, zanim my to położymy, to musimy sobie zrobić stelaż pod to jakiś.
No nie musimy.
To tak wisiało? No co ty? Patrz, gdzie jest łata dopiero, tutaj. Dwie dachówki, patrz. Będzie to samo, to samo zrobimy, co oni zrobili.
No to rób.
Tylko zastanawiam się jak. W komisie nie w wierce, bo nie można. To mi chodzi, żeby coś to trzymało od dołu, żeby to się nie miało, tak jak tutaj, wiesz, możemy się
No od tej do tamtej gdzieś.
Aha, pod spodem. Wiem, o co ci chodzi, dobra. Tu tam jakoś chuj szło, nie?
Co?
Tu tam jakoś chuj szło, czy nie?
Co wziąłeś? Chujowo wyszło.
No nam wyszło! No to trzeba będzie skleić taśmą i to dokleić kawałek membrany. No zjebałem, ja zjebałem, tak się zgadza. Tu, tu i tu. 69. Albo wcinać, albo coś podkładać, albo kuć. Co byś poradził?
Bez wkucia, tylko do muru bym przywiercił na kącik.
Pierwsze to, z tego, żeby spływało na boki, a z boku, żeby spływało na dół. Czyli od dołu musimy robić. Pierwsze dół obrobić, potem boki obrobić, żeby z dołu wpływało na boki. Z boków na dół i z góry na boki.
Bo ten komin trzeba, żeby opływało to.
Mhm. No to dobrze mówiłem. Pierwsze dół, potem boki, a górę damy szeroko. To szeroko jest ta góra. Tutaj na przykład, bo powiedzmy, że to jest na wierzchu dachówek, ale tą damy na górę tą. Dachówki dachówkami, to na dachówki i tą dachówką to, żeby spływał po tym. Tylko pierwsze dachówki, tak czy siak na razie. Tą dachówkę przycinam. Głęboko, to nie wiem czy głęboko. Utnę tak, zobaczymy.
Nawet mogłem troszeczkę więcej zostawić, ale jest okej. Ile byłoby ciężarków z tego ołowiu na ryby? Coś muszę zobaczyć. Czy te mi k***a nie pospływały tak strasznie? Już mi spłynęły? Te dolne? To ja właśnie zauważyłem po tym. Po listwie, że ona się robi coraz wężej, węziej, węziej. Dużo.
Abyś tak przykręcił listwę, spłynęły ci.
Mówisz, że tak przychodzi listwę chuj?
No.
Czemu zawsze jak jest coś chuj, to odkręcę. Dzięki. Przepraszam, że tak uczyniłem. Kurwa, to idzie dziura. Do dobijania to wiertło miało być, ale też się skrzywiło, to żeby do dobijania się nie daje.
Jak się skrzywiło?
Ono się nawet w rękę krzywi. To jest jeszcze wiertło z Irlandii. Jak się przeprowadziliśmy do mojego ojca, to chciałem trochę pieniędzy przeoszczędzić na takich pierdołach. Kupiłem wiertło do metalu i wiertło do betonu. W chińskim centrum handlowym, tak? No. Właśnie udało się nam skończyć docinanie dachówek. Wyszło nam to świetnie, jak na pierwszy raz. I prawdopodobnie ostatni. Także teraz górę będziemy okładać lametą ołowianą. To będzie ten kołnierz tutaj. On jest najdłuższy.
Co? Trzymasz? Mhm.
Będzie. Podagniemy go ile się da. Tylko teraz tak. Zobacz. Jest to. Tamto malutkie, co widzisz, jedno. To jest dużutkie. I to jest dużutkie.
Zajmij sobie tam, nie muszę mówić.
Buty?
Nie no.
<laughs> Kurwa, taki butów. Tak będzie ci wygodniej. <laughs> Uwierz, zaufaj mi. Damian, rozbierz się to nago, będzie ci wygodniej. Będziemy potrzebować jeszcze cementu. Wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Bo tutaj się robi taka pojebana górka. Trochę. Jakbyś tu był i obserwował ze mną bacznie teren, wiedział, że to możemy dać tak, prawda? A nie, bez sensu, nie będzie potrzeba. Chociaż, czy ja wiem, pokaż ten młoteczek. Jak on tam się przyklepie, to...
No, tylko to wystaje. No i woda jak będzie szła, to akurat będzie w to szła.
Ale zaraz tam przyjdę do ciebie.
Kończy.
Tutaj ci chodzi?
No.
Się zaklepuję.
Ale może ona tu nie była. A ta batyk tam rosła?
Tamta nie jest... Ta?
No.
Nie wiem, mogę sprawdzić.
A, teraz pod...
No i tutaj nawet to wyszło.
No, ale tutaj ładnie teraz.
Chcę dość dobrze przeformować to, żeby to było, no, zajebiście.
Strona to nie za bardzo przybije, bo ta woda będzie pod spodem też płynęła, nie? Pod ołowiem.
Miejmy nadzieję, że nie. Dobra, teraz możemy tą nakładać, albo tamtą. Tą małą.
No, tu taki zadzior?
Gdzie? To?
Mogłoby być pod spodem nawet.
To? Mogło być pod spodem. Dać to pod spód? A to się zdejmuje normalnie. Jak foremka. Teraz to, tak? Nie. Tak. To jest duże. Po nich można łazić.
Może tak będziemy.
Ja będę układał. Zrobimy uprząż i przywiążę się do ciebie. Ta, ja będę po dachu chodził. Będę podawał z dołu drabinki. Tylko po prostu będę sobie delikatnie łaził. Tu by się przydało zasylikonować te wszystkie ranty, co? Żeby było.
Troszkę w tą stronę, zobacz.
Oj, k***a, to tu będę miał bidnie. Bo teraz jak ja tutaj zegnę, o tak, ona się tutaj drzeje, to ja tam dziurę.
A tu zobacz, wiecie ładnie.
Będzie ok?
Mi się wydaje, że to powinno być aż tutaj wysunięte. Bo tutaj może...
A no wiem, że cofnie się woda.
No.
No to cofnijmy. I gites majonez, makarena, malina.
To, co żeś tu spieprzył, to będzie...
A co ja ci spieprzyłem już?
Utargał niepotrzebnie, to nie szkodzi. Bo pod tym jest ołów.
Ale trzeba powiedzieć, że potargałeś, ale to nic.
Dobrze, że ja tutaj czuwam.
Czuj, czuj, czuwaj. Czuwaj i witaj.
A tam się dachówek nie da położyć na tym? Tak, żeby sobie tak leżał.
Gdzie?
Na ołowiu.
No tutaj, a tutaj, no to będzie tak. Tak?
Te brzegi jeszcze z silikonem, nie? Żeby to też by utrzymało ta dziura.
Która dziura?
Nie niepokoi.
O ta? To daj silikon.
Pomieszaj, bo to na pewno trzeba powiedzieć. Bo to jest to.
Ale tylko to na górze lata.
Za 30 sekund chciałem to
Poważnie?
No.
<laughs> Tak. <laughs> Ty miałeś przejście na dachu jak głupek. Ale serio?
No a pianki nie czepiasz?
No ale pianka nie ma kulek metalowych na górze. Już. No i kurwa, co ja mam z tym zrobić? To jest białe. Ja będzie czarne. A ty? Puszka mnie zmyliła. O tak o? Ja nie spodziewałem się, że kiedyś będę ufał dachowi, który sam zrobię, do tego stopnia, że włożę i na nim siedzę. To dostukuję jeszcze. A nie w tą stronę.
No kurwa mać. Nie skręcę go w ten sposób.